Słuchajcie, piękny dzień dzisiaj, więc postanowiłem zabrać Voge'a R125 na tor. Mówiłem Wam już trochę o nim tak na szybko, jak jeździ po drodze. A teraz ja się sam zastanawiałem, jak on jeździ po torze. No i sobie zobaczcie. Ci, którzy już widzieliście czarną wersję, teraz jest biało-niebieski. I powiem Wam tak na początek, spisuje się bardzo dobrze. Ma krótkie biegi, no bo trzeba, żeby miał dobre przyspieszenie. To akurat sprawia, że trzeba troszkę się biegami nawachlować na Radomiu. Szybko dochodzi do odcinki, ale też nie ma z tym problemu. Wiecie, z czym jest największy problem? Z działaniem ABS-u. I to mnie bardzo zdziwiło, bo tu są dosyć mocne hamowanie i dosyć szybko on reaguje. Jak na tor trochę za szybko, więc jakbyście chcieli jeździć po torze, to na pewno trzeba by było przede wszystkim wyjąć bezpiecznik od ABS-u. No i co? Poustawiać ciśnienie w kołach, tak? Ja ustawiłem tak mniej więcej około 2 barów, 1,8, coś takiego, jeszcze będę to sprawdzał. Z oponami na razie nie miałem problemów, przy mojej wadze zawieszenie trochę nie domaga, ale pozycja jest fajna i na torze bardzo dobrze się sprawdza. I plan na dziś: dać pojeździć Kamilowi, Olkowi i gdzieś tutaj się kręci Grzesiowi i zapytać się im o ich opinię, bo fajnie mieć opinię kilku osób, a nie jednej. Ja się czepiam ABS-u i na razie tylko ABS-u. Zobaczymy, czego przyczepią się inni testerzy. Grzesiu, jak wrażenia? Mów na gorąco.
Wspaniały motocykl.
Ale nie o serio, tak powiedz, jak co...
Słuchaj, prowadzi się bardzo pewnie, jest lekki, brakuje mu mocy, obrotomierz kończy się bardzo szybko.
Okej, a zawieszenie, hamulce, coś?
Działa wszystko. Fajnie wybiera tutaj nierówności na parkingu, jak jechałem, spoko jest.
Okej.
Ale na torze nie miałem żadnych problemów, co prawda nie jechałem zbyt szybko, ale fajnie się jedzie.
Dobra, poleciłbyś go tak szczerze.
A ile kosztuje? Ile kosztuje?
Wiesz co, nie wiem do końca w tej chwili, jaka jest jego cena, pewnie będzie ustalona taka konkretna na przyszły sezon. No myślę, że pewnie będzie rozsądna w stosunku do konkurencji japońskiej.
Dychę? Poniżej dychy?
Myślę, że na pewno więcej.
Więcej niż dychę.
Tak.
No nie wiem, fajnie jest zrobione też, jak oglądaliśmy te spawy, wszystko to fajnie jest zrobione, w wysokiej jakości to wygląda, fajnie.
Okej. Dobra, dzięki za opinię.
Bardzo proszę.
Olek, jak wrażenia?
Wrażenia bardzo dobre. Prowadzenie naprawdę precyzyjne. Mogłem pokonkurować trochę z innymi na tym torze. I co więcej, dawno na większym motocyklu niż pitbike nie jeździłem. Tutaj odczucia są dosyć podobne. Łatwo się składa w zakręty, kolanko bez problemu. Do łokcia jeszcze trochę brakuje. <laughs>
Okej, a powiedz, czy komu byś mógł polecić ten motocykl? Gdybyś miał tak, powiedzmy...
Na pewno takim osobom jak ja, które jeszcze nie mają prawa jazdy i chcą zacząć przygodę z motocyklami, to na pewno. Myślę, że dla takiego 16-latka motocykl jest jak naprawdę super. Wygląda atrakcyjnie, prowadzi się pewnie, mocą nie brakuje. Naprawdę na takim obiekcie jak Radom mocy nie brakuje w zakrętach, na prostej to wiadomo, ale przecież w motocyklach liczą się tylko zakręty.
Dobra, dzięki bardzo. Dzięki za opinię. Jest i trzeci tester. Kamil, pierwsze wrażenia.
Bardzo fajny motocykl, pozycja ergonomiczna, bardzo płynnie oddaje moc, prowadzi się jak po sznurku, hamulce w warunkach torowych dają radę, myślę, że na ulicy sprawdzą się jeszcze lepiej. Mocne 10 na 10.
No i super. Czyli to, a jakbyś miał chociaż, wymień chociaż jakiś jeden słaby punkt, bo wiesz, wszyscy chwalą, bo są pod pierwszym takim wrażeniem, ja wiem.
Ze słabych punktów to bardzo szybko się kończy zakres obrotowy na każdym biegu.
Tak.
Odcinka gra, jedynka odcinka, dwójka odcinka i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Troszkę te przełożenia mogłyby być dłuższe, aczkolwiek pojemność i moc motocykla też determinuje długość przełożeń. Zatem taka specyfika tego motocykla. Bardzo fajny motocykl, polecam każdemu. Super. A co mnie urzekło w tym motocyklu najbardziej, to wyświetlacz.
Wyświetlacz?
Jest super, jest piękny, nowoczesny i cóż no.
Pokaż. No, faktycznie. Taki dosyć ciekawy.
Dla mnie bomba.
Nowoczesny. Dobra, dzięki bardzo.
Bardzo proszę, polecam się na przyszłość.